Siemka, tu Gamincio. Jak wiecie, w każdą niedzielę nagrywam zazwyczaj wiersz już na poniedziałek, żeby był gotowy, co nie? Ale przepraszam was, w następnym tygodniu nie będzie żadnych filmów. Nie oczekujcie jakichś cudów. Naprawdę, ja się starałem coś zrobić, ale zaczęło się to wszystko od czwartku. W czwartek pobrało mi jakieś przeziębienie. Poszedłem na cmentarz, myślę, dobra, 1 listopad, jakoś to ogarnę. Jakoś jeszcze w miarę. Piątek jakoś w miarę, a jak wróciłem, to mnie tak pobierało. Kaszel mam, miałem katar, jeszcze mi doszedł taki katar, jeszcze taki mokry. Ojej, no jeszcze napisałem opowiadanie, kurczę, sobie w piątek na sobotę. A akurat mi że takie cuda nie widzę, tak jak jakaś niespójność, pogubiłem zaimki, pogubiłem się totalnie, w ogóle nawet nie wiedziałem, co się tam odwaliło w tym opowiadaniu, w ogóle to nawet nie miało ładu i składu, to w końcu dałem na Facebooka, chłopaki też tam się czepiają, że to nawet nie ma ładu składu, że nie ma sensu. Tam też mi ktoś pisał, że brakło jakichś zaimków, jakichś tam pierdół i tych innych świerdów, mierdów, pierdółek takich. No i usunąłem to opowiadanie i postaram się, że jak wyzdrowieję, to napiszę jeszcze raz ten piąty rozdział od nowa jakoś na spokojnie, jak już wyzdrowieję, a tym razem życzę mi zdrowia, ale ja wrócę dopiero w następnym tygodniu w poniedziałek, czyli w tym tygodniu nie ma żadnych filmów, żebyście nie płakali, że was oszukuję, że coś tam, nie. Ja bym nagrał film, ale wiecie, ja nawet nie jestem w stanie, kurczę, myśleć nad wierszem, ani nawet się skupić na czymś, bo kurczę, tak mnie zapadło przeziębienie, katary, to wszystko tak spadło na mnie jak jakieś, nie powiem co, dobra, jak tak czuję się, jakbym tak normalnie dostał od kogoś nie, co ja gadam. Czuję się tak, jakbym po prostu dostał jakimś od kogoś jakimś, jak to powiedzieć, jakimś pociskiem kij prosto w twarz. I to tak z całej siły, że aj, szkoda gadać. Bo to się tak jakieś czuję nie za dobrze. Po prostu powiem wam, że tak mi to zapało, kurczę, tak mi to jeszcze trzyma, mam nadzieję, że gdzieś przyjdzie na następnym tygodniu. Jakby coś, to widzimy się dopiero w filmach za tydzień, tak jak wspominałem, od poniedziałku następnego, nie w tym tygodniu, tylko w następnym tygodniu. Dajcie mi jeszcze przerwę, muszę trochę odpocząć, trochę jeszcze wyzdrowieć, dozdrowieć, żeby mi to wszystko uciekło, te katary i te kaszle. I jeszcze raz wszystkich przepraszam fanów, ale że się nie... No, że tego za to opowiadanie, ale je naprawdę sknociłem. A miałem taki fajny pomysł, kurczę, ale tak przez moje choroby, moje kurczę.
Przez moje nieogarnięcie w ogóle to było takie opowiadanie, taki rozdział piąty, już taki piąty przez dziesiąty, taki nieogarnięty, taki nie po kolei, takie pogubione wszystko było, takie jakieś wyrwane z kontekstu, nie wiadomo skąd, że to nawet nie miało ręce i nogi, że w końcu to usunęło. I jak wyzdrowieję, napiszę jeszcze raz, to już razem na spokojnie piąty rozdział od nowa. I powiem tak, że jak skończę to opowiadanie, to wtedy się przyjrzę temu opowiadaniu całemu i kto wie, może za kilka, kilka lat, miesięcy, napiszę od nowa jeszcze raz opowiadanie Dragon Ball, ale tym razem takie bardziej logiczne takie, no, albo zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, ja się za bardzo tutaj już rozkręciłem, za bardzo się rozgadałem, to tylko tyle chciałem powiedzieć, że przez tydzień cały nie ma filmów, bo muszę ogarnąć się, całkowicie wyzdrowieć, wrócić do formy. Więc zostawcie mi tego lajka, żebym wyzdrowiał i suba na motywację. I to tyle. Ten film jeszcze wleci dziś na kanał, czyli dziś w niedzielę. Na razie, cześć i datte bajo.